Let me do my thing. Let me do my thing. Yeah.
Siemaneczko, witam Was kochani bardzo serdecznie. Zapowiadałem, że ruszamy z projektem Wrót Baldura, dlatego nie pozostaje nic innego niż rozpoczęcie właśnie tej rozgrywki. Poszperałem sobie tutaj wcześniej w całym menu tejże rozgrywki Baldur's Gate Enchanted Edition i powiem Wam, że no, troszeczkę jestem rozczarowany, ponieważ takim głównym czynnikiem, który no, nadawał klimat polskiej rozgrywce tejże gry, spolszczeniu tejże gry, były dubbingi, które były serwowane chociażby przez Piotra Fronczewskiego. I po przeleceniu pokrótce całego tego schematu odświeżonej tej edycji, zauważyłem, że mimo polskiego menu wszystko jest w języku polskim, no niestety dubbing jest w języku angielskim, nie ma polskiego dubbingu. Postaram się znaleźć jakiś patch, który jakoś tak wklei polskie dialogi i polską fonię, jak gdyby tak całej tej rozgrywki. Dobra, no zaczynamy. Jeden gracz. Zrobimy nową grę. Ale aha, właśnie, bo jeden z najważniejszych czynników przy tworzeniu postaci, tam określimy sobie płeć, wygląd, rasę, wiadomo, człowiek, klasę, typowy wojownik, charakter. No tutaj będziemy mieli do wyboru, czy tworzymy drużynę, którą będziemy się poruszali jako takie dobre postacie, czy będziemy tworzyli drużynę złożoną z samych no, negatywnych postaci. Ja wybieram sobie dobrą cechy. I teraz to jest jedna z ważniejszych rzeczy, które są przy tworzeniu postaci, mianowicie ilość punkcików, które są odpowiedzialne za to, jak nasza postać będzie, ile nasza postać będzie miała punktów życia, ile będzie miała udźwigu towarów. To też jest bardzo ważne, ponieważ wszystkie przedmioty, które będziemy zbierali w grze, mają swoją określoną masę, a przykładowo będziemy mieli 200 punktów, 200 kg do udźwigu i to każdy punkt kondycji przypisany jest właśnie, każdy punkt siły przypisany jest do do udźwigu ekwipunku. Zręczność jest odpowiedzialna za refleks, koordynację i umiejętności zachowania równowagi, jest podstawą złodziei. Jako że my nie będziemy tworzyli złodzieja, tylko sobie dołączymy złodzieja dostępnego w grze, no zręczność nie będzie nam aż tak potrzebna. Kondycja jak najbardziej na full, ponieważ odpowiada za punkty życia. Inteligencja jest odpowiednią cechą dla magów. My maga nie <clears throat> będziemy tworzyli. Dlatego też, że inteligencję możemy sobie pominąć. Mądrość jest najważniejszą cechą dla kapłanów. Kapłana także nie będziemy tworzyli, bo wybraliśmy sobie bezpodklasowego wojownika. No i charyzma, wiadomo, tu będziemy ją stukali na maksa. I teraz zwróćcie uwagę, całkowity rzut 77. Możliwy jest całkowity rzut w punktach teoretycznie 100 punktów będziemy mogli sobie rozdać, ale jak zauważymy tutaj te wartości punktowe, no mi się nie zdarzyło, żeby powyżej 96 punktów wylosować, 82 najwyżej póki co. O, 93 przeoczyłem. Więc jak chwilę czasu tutaj spędzicie na powtarzanie tych rzutów, to naprawdę nic wielkiego się nie stanie, a wyjdzie tylko na dobre waszej postaci. I to chyba by było wszystko. Dobra, to sobie pominiemy, bo ja tutaj mam już w sumie plik postaci, zapisana gra plik postaci. Ja już sobie zapisałem wcześniej utworzoną przeze mnie postać. Jeśli tu widzicie, to inteligencja i mądrość jest na 7-8, tu już mam maksa w charyzmie, maksa w kondycji, zręczność jest na 12 i siła jest maksymalna w <clears throat> stosunku do możliwych punktów, które były do wylosowania. Teraz jeszcze sobie tylko ustawimy wygląd. Tutaj skóra trochę jaśniejsza, ta była dobra. Ekwipunek wybierzemy sobie na czarno, gotowe. I teraz w polskiej wersji językowej byśmy mieli
You got this coming!
właśnie te okrzyki postaci
Let's give them a right thrashing.
po polsku.
Get over here. Right then. That's about enough. For what? Let's give them a right thrash.
A tu niestety będą odzywki póki co w języku angielskim.
Well, of course. I grow tall. You got... Nobody else ready for that nap?
Dobra, i imię wybierzemy sobie, no wiadomo, Bhall. Jako że Bhall rozpoczyna rozgrywkę.
Robimy sobie eksport. W sumie ta postać już jest zapisana. Więc nowa gra. Tutaj macie Bhalla, wojownika, praworządny dobry. Weźmiemy sobie graj.
Nestled atop the cliffs that rise from the Sword Coast, the Citadel of Candlekeep houses the finest and most comprehensive collection of writings on the face of Faerûn.
Rozpoczynamy rozgrywkę w katedrze candelkeep. Pominiemy sobie może ten prolog w języku angielskim
It is an imposing nestled atop
Yeah?
i postaramy się wykonać wszystkie możliwe misje, jakie tu są
Yeah, I'll get right on that. Yeah, way ahead of you. Yeah, way ahead of you, boss.
przed wyruszeniem w dalszą wędrówkę, a trochę tych misji jest.
Way ahead of you, boss. Yeah, I'll get right on that. It's hard to find decent folk top of my, yeah, I'll get right on that.
Póki co posiłkuję się, póki co wszystkie misje, które są wykonywane przeze mnie, no robię jakby tak z głowy.
Way ahead of you, boss. Top of my to-do list.
Ale nie obiecuję, że nie będę posiłkować się w jakimś streszczeniu
Yeah, I'll get right on that. Way ahead of you. Yeah, I'll get right on that. Way top of my to-do list.
i solucji.
Top of my to-do list.
Gdzieś miałem solucję, w wersji nawet papierowej, specjalnie drukowaną po to, by
Top of my to-do. Yeah, I'll get right on that. Yeah, I'll get right on that.
nie pominąć żadnego questu, który był
Top of my to-do. Yeah, I'll get right on that.
do wykonania w tejże rozgrywce.
Yeah, I'll get right on that. Top of my, yeah, I'll get right way ahead of you, boss. Top, yeah, I'll get right on that.
Tutaj
Way ahead of you, boss. Way ahead of you, boss.
rabujemy wszystkie skrzynie. Tylko musimy pamiętać, że jeśli zabieramy się za włamywanie do wszystkich <clears throat> domostw, które są, nie możemy <clears throat> otwierać żadnej szafki, nie możemy otwierać żadnej komody, gdy
Yeah, way ahead of you, boss. Way ahead of you, boss.
jest w danym pomieszczeniu inna osoba, ponieważ to z góry przyzwie nam strażnika, który...
Yeah, I'll get top of my to-do list. Top of my way, yeah, I'll get right on that. Yeah, I'll get right on that.
Czemu nie mogę przesuwać?
Yeah, I'll get right on that.
Z góry przyzwie nam strażnika, który no niestety będzie starał się
Top, yeah, I'll get right on that. Way ahead of you, boss. Way ahead of you, boss.
bronić osoby, które staramy się obrabować.
Top of my to-do list.
A co za tym idzie, będziemy musieli walczyć z dużo, dużo mocniejszą postacią tego strażnika.
Way ahead of you, boss. Way ahead of you, boss. Yeah, I'll get right on that. Yeah, I'll get right on that.
Ale nie to jest najgorsze, ponieważ gdy tylko
Yeah, I'll get right on that. Yeah, I'll get right on that.
uda nam się pokonać takiego strażnika,
Top of my to-do list.
no jakby taką osobę, która pilnuje dobytku okradanej przez nas osoby, no niestety reputacja nam spadnie, a co za tym idzie, będziemy mieli wyższe ceny w różnych miejscach, które są odpowiedzialne za zakupy u jakiegoś płatnerza, kupca,
Top of my to-do list. Top of my, yeah, I'll get right on that.
więc to się średnio nam opłaca. Chyba że mamy na tyle wyszkolonego złodzieja, że możemy to w pół roku sobie zrobić. Dobra, pierwsze zadanie, które mieliśmy, zwój Firebird, dobra, nie będę tego jakoś tam łamał sobie języka. Prosił nas o dostarczenie zwoju.
Yeah, I'll get right on On that.
Więc pierwsze zadanie, które mamy tutaj do wykonania, powoli, powoli będziemy mieli
Yeah, I'll get right on that.
So hard to find decent
ogarnięte.
Yeah, on top of my way ahead of you, boss.
folk nowadays.
Dostaliśmy za to ochronę przed złem. W sumie taki średni deal, bo mieliśmy tam swego czasu zwój identyfikacji, o ile dobrze widziałem.
Huh? Yeah, I'll get right top of my to-do list.
A zwój identyfikacji no, jest bardzo
Way ahead of you, boss. Top of way ahead of you, boss. Top of my to-do list.
przydatnym zwojem. Może takie masło maślane, ale to jedno z drugim fajne.
Way ahead of you, boss.
Dobra, następne zadanie mamy Plydię.
Yeah, I'll get right on that.
Plydię.
Way ahead of you, boss.
Ale z tego co pamiętam, jeszcze tutaj trzeba było sobie wskoczyć.
Top of my to-do list.
Hello?
Way ahead of you, boss. Yeah, I'll get right on that.
Zrobić małe sprzątanko budynku. Dobrze, dobrze, odnalazłem cię pierwszy, to nie, to ciebie wychował Gorion, prawda? Tak, co mogę dla ciebie zrobić? Powód naszego spotkania jest banalny, mówiąc szczerze, postawiłem sobie za cel odebrać ci życie. Sukces będzie oznaczał, że zdobędę szacunek wśród moich kompanów, więc jak widzisz, nic ci nie pozostało, jak tylko umrzeć. Dobra.
You got this coming!
Zobaczymy, co nasz świeżo stworzony wojownik potrafi zrobić. <clears throat> Jakby nie patrzeć, jego pierwsza walka, dziewiczy kurs. Pół godziny później nic się nie dzieje. O, jeszcze dostaniemy łomot. No, udało się. Pierwsze doświadczenie za zabicie przeciwnika właśnie nam wpadło. Teraz mała podpowiedź, jeśli staramy się znaleźć wszystkie przedmioty, wszystkie itemy, które są do zebrania, to tak też do otwarcia różne, przeróżne szafeczki, skrzyneczki, wystarczy nacisnąć tabulator.
Way ahead of you, boss.
Wyskakuje nam od razu wszystko.
Way ahead of top.
Tutaj tej skrzyni nie forsowaliśmy.
Yeah, I'll get right on that. Yeah, I'll get top of my to-do. Yeah, top of my to-do list.
Jeśli nie potrafimy samodzielnie poprzez podejście postaci do danego kufra albo tej szafeczki otworzyć tego,
Yeah, I'll way ahead of you. Yeah, I'll get right on that. Top way ahead of you, boss. Top of my to-do list.
tej skrzyni, no, przykładowo skrzyni, naciskamy na broń, wtedy pokazuje się taki mieczyk i nakazujemy naszej postaci jakby tak włamanie się, czyli
Yeah, I'll get right on that. Way ahead of you, boss. Top of my to-do list. Top of my way ahead of you, boss. Yeah, I'll get right on that.
użycie naszej broni ku temu, by
Way ahead of you, boss. Top of my to-do list.
Hmm?
Yeah, I'll get right on that.
zostały sforsowane zabezpieczenia
Way ahead of you, boss.
What do you need?
danej szafki.
Way ahead of you, boss. Yeah, I'll get right on that.
What do you need?
Way ahead of you, boss.
Dobra. Mamy tą książkę dla Philly.
Way ahead of you, boss. Top of my to-do list.
Zasuwamy jej odnieść.
Way ahead of you, boss.
No bo zostaliśmy poproszeni o odnalezienie książki.
Historia Halruai.
What you got for me this time?
No, na niektórych tytułach i imionach można sobie naprawdę połamać język.
Top of my to-do list. Way ahead. Top of my to-do list.
Zdobyliśmy przedmiot w postaci Rysiego oka.
Yeah? What do you want?
Nie, chyba miksturkę jakąś dostaliśmy.
Top of my to... Yeah, I'll get right on that.
Mniejsza z tym. Póki co te itemy naprawdę są nam nieprzydatne, chociaż sobie możemy wymienić ten kijaszek, który na nic się nam nie przyda, na młot bojowy.
Way ahead of you, boss.
To sobie pokitramy wszystkie jakieś takie pierdołki.
Huh? Top of my to-do list.
Dobra, lecimy dalej.
Yeah, I'll get right on that. Top of my to-do.
Będziemy sobie zwiedzali dalej Candelkeep przed wyruszeniem w dalszą rozgrywkę.
Way ahead of you, boss. Yeah, I'll get right on that.
Ile tu potrzebujemy punktów doświadczenia po to, by awansować na kolejny level? Gdzie to jest? O, rety. 2000, mamy 120 punktów.
What you got for me? Yeah, I'll get right on that. Top of my to-do list.
Boże!
Top of my to-do. Yeah, I'll get right on that.
Dobra, z tym krasnalem trzeba było porozmawiać.
Why Moradin's hammer? Yeah, I'll get right on that. Way ahead of you, boss.
Nic nie ma. Wchodzimy. I naszymi przeciwnikami w tym momencie są
You got this coming!
szczury.
You got this coming! You got this coming!
No prawdziwy healer, ja ci powiem.
You got this coming!
I za każdego szczura mamy aż jeden punkt doświadczenia, więc to jest szaleństwo.
Yeah, I'll get right on that. You got this coming!
Dobra, tabulator i myszkujemy za jakimiś przydatnymi itemkami.
Way ahead of you, boss. Way ahead of you, boss.
Jakiś pierścionek.
Yeah, I'll get right on. Way ahead of you, boss.
Otwieramy beczkę.
Way ahead of you, boss. Top of my to-do list.
Dobra, nic więcej nie ma. Wychodzimy stąd. Misja polegająca na ubiciu kilku szczurów została ukończona.
Top of my to-do list. Way ahead of you, boss.
O, 5 sztuk złota.
Way ahead of you, boss.
Elegancko.
Yeah, I'll get right on that. Top of my to-do list. Yeah, I'll get right on that.
Z tym jegomościem Hul.
Way ahead of you, boss. Top of my to-do list.
Miecz Hula.
Way ahead of you, boss.
I teraz jest sposób na
Our
Top of my to-do
zwiększenie
rules are
list.
punktów reputacji o jeden punkt.
very strict.
Który nam się śpieszy. Nie chce się uczyć niczego. Dobra. Jest teraz tutaj miejsce, gdzie możemy zyskać jeden punkt reputacji lub miksturkę leczenia.
Yeah, I'll get right on that. Yeah, I'll get right on that.
Wydaje mi się, że na początku miksturka leczenia jest bardziej przydatna, dlatego włamujemy się tutaj pod tą szafkę,
Yeah, way ahead of you, boss. Yeah, I'll get right on that. Way ahead. Yeah, I'll get right on that. Way ahead of you, boss.
ale tylko wtedy, jak tego ma
Top of my to-do list.
kapłan Ogmy sobie pójdzie stąd, bo jeśli my
Yeah, I'll get right on that.
These walls contain the world's knowledge.
włamiemy się do jego szafki, to przy nim to przyjdzie strażnik płomienny, nie, no strażnik tu z candelkeep i no niestety nie jesteśmy na tyle silną postacią, żeby sobie poradzić z nim. I teraz jeśli Przyznamy się, że potrzebujemy jakichś mikstur, to dostaniemy od niego miksturkę leczenia. A jeśli nie ma potrzeby, przykro mi, że ci przeszkodziłem, nasza reputacja wzrośnie o 1 punkt. Ja od niego wezmę tą miksturkę.
Top of my to-do list.
Na początku rozgrywki, no byle co potrafi nas tutaj praktycznie uśmiercić w tej grze, więc miksturka jak najbardziej się przyda, a punkty reputacji myślę, że jakoś sobie nadrobimy
Top of my to-do list. Yeah, I'll get top of my to-do list. Top of my to-do list. Way ahead of you, boss. Way ahead of you, boss.
w przyszłości, więc tam myślę, że nie będzie jakiegoś takiego większego problemu z odrobieniem tej reputacji, z racji tego, że kilka naprawdę dogodnych okazji ku temu będzie.
Way ahead of you, boss. Yeah, I'll get way ahead of you, boss. Way ahead. Top of my to-do list. Way ahead of you, boss.
Wchodzimy do następnej lokacji i tu też, z tego co pamiętam, kolejny killer, który został wysłany do uśmiercenia naszego przecudownego wojownika, ale teraz już jako, że no z jednym sobie poradziliśmy, to sądzę, że drugiego też ubijemy.
Top of my to-do list.
Jak na razie to dostajemy wciry. Mocniejsze wciry. Ale szybki ogar, gościu. No. Dobra.
Yeah, I'll get right on that.
Padłeś. Tabulator.
Top of my to-do list.
Warto prześwietlić takie lokacje.
Top of my, yeah, I'll get right on that.
Może będziemy mieli więcej szczęścia niż tym razem w odnalezieniu no, jakichś itemów.
Way ahead of you, boss. Way ahead of you, boss. Top of my to-do list.
Dobra.
Something on your mind?
Dobra. Przyznajemy się, że kolejny próbował nas ciupnąć.
Top of my to-do list.
8 sztuk złota.
Way ahead of you, boss. Top of my, yeah, I'll get right on that.
Otwieramy.
Yeah, I'll get right on that. Way ahead of you, boss. Top of my to-do list.
I should have joined the army.
Yeah, I'll get right on that. Way ahead of you, boss.
Dobra.
Way ahead of you, boss.
I tu mamy eliksir, który jest wymagany do ukończenia jednego z
Yeah, I'll get right on. Way ahead of you, boss. Way ahead of you, boss. Top of my to-do list.
zadań oraz miecz strażnika Hula, który poprosił nas o przyniesienie.
Top of my to-do list.
Bo to chyba mi się wydaje, że jesteśmy takim popychadłem tutaj na początku, który przynieś, wynieś, pozamiataj.
Way ahead of you, boss. Yeah, I'll get right on that. Yeah, I'll get right on that.
No, znajdź mi książkę do poczytania, coś na tej zasadzie. Który to jest ten?
Top of my to-do list.
I should have joined the army.
Nie, to jest strażnik.
Top of my to-do list.
To oni na pogawędki sobie przyszli.
Way ahead of you, boss.
Jeszcze coś.
Way ahead of you, boss. Way ahead of you, boss. Yeah, I'll get right on that.
Teraz musimy wrócić tutaj na północ, do tego jegomościa, który prosił o doniesienie miksturki.
Top of my to-do list. Way ahead of you, boss. Yeah? What do you want?
Więc spokojnie. I teraz zwróćcie uwagę to, że im większą siłę daliśmy na samym początku naszej postaci, tym więcej wagi nasz ekwipunek może wytrzymać, czyli możemy nosić dużo cięższe rzeczy, niż byśmy tą siłę po prostu olali.
Huh?
No?
Nasza postać później by była totalnie, totalnie niegrywalna, ponieważ niektóre itemy, które byśmy chcieli jej dodać, po prostu zrobiłyby przeciążenie i nasza postać szłaby bardzo, bardzo, bardzo wolno.
Yeah, I'll get right on that. Yeah, I'll get right on that. Way ahead of you, boss. Way ahead of you, boss.
Dobra, wszystkie zadania, ważne zadania, wykonane zadania. No dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć zadań zostało przez nas zrobionych, więc myślę, że więcej już teraz, więcej tu po prostu nie ma nic do zrobienia.
What you got for me this time? Top of my to-do list. Way ahead of you, boss. Yeah, I'll get right on that.
Naciśniemy mapa, tu byliśmy, tu byliśmy, tu byliśmy, tu byliśmy, świątynia Ogmy. A możemy się uzdrowić w sumie, a nie musimy. Dobra, prześpimy się gdzieś na łące i będzie ok.
Yeah, I'll get right on that. Way ahead of you, boss.
I naszego Goriona, z którym ruszamy w dalszą wędrówkę, zawsze spotykamy tutaj, znaczy zawsze przy rozpoczęciu gry spotykamy
Top of my to-do list. I am very proud of you, as I'm sure boss.
go na tych schodach. Podchodzi do nas imoen. Na samym początku mogę Wam zdradzić, że jest to dość istotna osoba w trakcie całej rozgrywki, w trakcie całej gry. I nieraz jeszcze, znaczy nie raz, mimo że teraz z nami nie będzie podróżowała dalej, napotkamy ją na swojej drodze i myślę, że kontynuując grę w trybie fabularnym, będę kompletować drużynę tak, aby ona spełniła fabularną część gry.
Yeah, I'll get top of my to-do list.
Nie będę przy tej rozgrywce przede wszystkim nie będę zmieniał postaci, których w fabule,
Top of my to-do list.
Oh, my child, I am glad I have found you.
której fabuła po prostu pomija. Będziemy kompletowali wszystkie 5 osób tak, by
Listen carefully. If we ever become separated, it is imperative that you make your way to the Friendly Arm Inn.
fabuła całej rozgrywki zapisanej chociażby serii książek wyglądała w taki, a nie inny sposób.
There you will meet Khalid and Jaheira. They have long been my friends, and you can trust them.
Więc wyruszamy z Gorionem w naszą wędrówkę, do której cały czas nas poganiał.
Let's hurry, child. The night can only get worse, so we must find shelter soon. Don't worry. I'll explain everything as soon as there is time. Wait, there is something wrong. We are in an ambush.
No i tu byśmy mieli wszystko w języku polskim, na fajnym, naprawdę dobrze, dobrze zdubbingowanej wersji.
Prepare yourself.
Perceptive for an old man.
Tu dotarliśmy do
You know what I mean.
You're a fool if you believe I would trust your benevolence.
zasadzki.
Step aside and...
I'm sorry that you feel that way, old man.
Run, child. Get out.
Zakapturzona postać, opancerzona postać wraz ze swoimi odłamkami atakuje Goriona. A niestety dzielny wojownik Bhall dał nogę, zresztą z racji tego, że on jest na razie takim przygnieć pozamiataj. I za dużo raczej by tutaj w tej grze nie zdziałał. Znaczy w grze, podczas tej walki.
A jak się okazuje, nawet tak silny mag, jakim jest Gorion, po prostu nie dał rady.
Dawn is especially cruel this morning. You awake with the realization that you have not been living some horrible dream. Ambushed, you saw Gorion cut down before your eyes, and even his powerful magic could not stop the onslaught. It was his wish that you flee, but that does not remove the
Dobra, pomijamy to.
Hey, it's me, Imoen.
No pewnie. Dobra, już mamy dwie osoby w ekipie. Udamy się tutaj tylko i wyłącznie, żeby pozbierać wszystkie rzeczy z pobojowiska.
Top of my to-do list.
Imoen jest złodziejką. Czyli mamy naszego wojownika, który walczy w zwarciu i jakby tak osłania dojście do postaci dystansowych, jakim jest Imoen. Imoen walczy bezpośrednio z dystansu, będzie Imoen
You're a queer fellow.
Yeah? What do you want?
naparzała łukiem, a bezpośrednio póki co znajdziemy jakiś
Huh?
przytulny sztylecik, żeby miała się czym bronić także jeśli jakiś przeciwnik do niej podejdzie na
Way ahead of you, boss. Yeah, I'll get right on that.
bliską odległość. Zbieramy póki co te itemy.
Way ahead of you, boss.
Myślę, że się przydadzą
Top of my to-do list.
chociażby do sprzedania.
Top of my to-do list.
Parę sztuk złota może za nie wlecieć. Smyk. To już damy Imoen ten jej sztylecik, ale przerzucimy tak, tu pierścień. Dobra, bez sensu. A, jeszcze chciałem zwrócić Wam uwagę na to, że cały interfejs gry Baldur's Gate w tym momencie, jak także ekwipunek, który mamy na ekwipunek naszej postaci,
What you got? Top of my to-do list. Yeah? What do you want? Huh?
no niestety został przeniesiony z dwójeczki, więc ekwipunek z jedyneczki no dosyć poważnie się różnił.
What you got for me this time? Yeah? What do you want?
Są pewne różnice zauważalne w tej grze, ale no mimo to rozgrywka nadal stanowi sporą, sporą frajdę, bo
Yeah, I'll get right on that. Top of my to-do list. Top of my to-do list. Yeah, I'll get right on that. Yeah, I'll get right on that. Yeah, I'll get right on that.
wracamy, przynajmniej ja wracam do tego, jak bawiłem się świetnie jeszcze długo przed tym, nim zacząłem swoją przygodę z diabełkiem.
Top of my... Way ahead of you, boss. Top of my to-do list. Way ahead of you, boss.
Tak. I tutaj możemy sobie ustawić formację drużyny, jaką formację drużyny, czyli umiejscowienie każdej postaci podczas poruszania się. Moją formacją, którą używam, zawsze używałem, to jest ta, że w dwóch szeregu, tak po trzy osoby sobie stoją i w ten sposób się poruszają, że pierwsza jest właśnie postać walcząca w zwarciu, która osłania postać walcząca dystansowo.
Yeah, I'll get right on that. Top of my to-do list. Yeah, I'll get right on that. Way ahead of you, yeah, I'll get right on that.
Dobra, wyszliśmy z Candelkeep, straciliśmy niestety Goriona. Rozpoczynamy naszą przygodę z wrotami Baldura. Mamy do odkrycia naprawdę całe wybrzeże mieczy. Docelowo póki co na cel mamy udanie się do gospody pod pomocną dłonią. Po gospodzie pod pomocną dłonią. W sumie nie wiem, jak ktoś nie grał w Baldur's Gate, to nie będę zdradzać, co dalej będzie się działo z tą rozgrywką. I co? I naszym celem jest bezpośrednie dotarcie do wrót Baldura, ale przed tym musimy rozwiązać pewną zagadkę. I teraz tak, w grze, którą będę teraz prowadził, będę dołączał tylko i wyłącznie postacie, które są bezpośrednio związane z fabułą, więc wszystkie poboczne jakieś, nie wiem, poboczne postacie, które są dostępne w grze, będą przeze mnie pomijane, chyba że chciałbym uzyskać jakiś przedmiot, który one po prostu mają w ekwipunku, a który po prostu przyda mi się w dalszej grze.
Huh? What's your top of my to-do list?
Pewnie będę zdradzać,
Way ahead of you, Bob. Top of my to-do list.
jakie postacie bezpośrednio będą ze mną przeżywały tę przygodę. Myślę, że to się już niedługo rozwiąże. Tak więc myślę, że w pierwszym odcinku to na tyle. Tak spędziliśmy tu prawie pół godzinki. No dobra, zaczęliśmy naszą rozgrywkę. Jeśli jesteście jeszcze ciekawi, jak to dalej będzie wyglądało, zapraszam do śledzenia kanału, zapraszam do śledzenia całej serii z Baldur's Gate'em. W sumie to na tyle. Trzymajcie się, cześć.
Let me do my thing. Let me do my thing. Yeah.